Warszawa rośnie? Warszawa właśnie podskoczyła na dwunaste miejsce w rankingu najbardziej atrakcyjnych europejskich miast dla inwestorów nieruchomości. Ranking został opublikowany przez P W C i Urban Land Institute i pokazuje, że stolica Polski zdecydowanie jest na topie. Nasze miasto nie tylko awansowało o dwa miejsca w porównaniu do zeszłego roku, ale też wyprzedziło takie miasta jak Praga i Budapeszt. Eksperci mówią, że Polska ma mocne perspektywy gospodarcze, które przyciągają inwestorów, mimo geopolitycznych zawirowań w regionie. Co więcej, Warszawa jest gotowa na wyzwania przyszłości, zwłaszcza w tematach ekologii, odpowiedzialności społecznej i ładu korporacyjnego. A kto króluje w Europie? Tradycyjnie Londyn na pierwszym miejscu i Paryż na trzecim, zyskując dzięki inwestycjom olimpijskim i infrastrukturze. Na podium załapał się także Madryt, wyprzedzając Paryż i wskakując na drugie miejsce, dzięki świetnym wynikom ekonomicznym i wysokiej jakości życia. Warszawa ma przed sobą wielkie możliwości, zwłaszcza że ponad osiemdziesiąt procent ekspertów przewiduje, że zyski na rynku nieruchomości w Europie będą rosnąć lub zostaną na obecnym poziomie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Co więcej, polska stolica to teraz regionalny lider, otwarty na nowe inwestycje i rozwiązania w przyszłości. A jak myślisz, Warszawa może podskoczyć jeszcze wyżej? Daj znać w komentarzu. Euforia na rynku kryptowalut? Bitcoin bije rekordy? Dzieje się coś niesamowitego na rynku kryptowalut. Bitcoin właśnie pobił rekord i zbliżył się do dziewięćdziesięciu tysięcy dolarów. Kapitalizacja całego rynku wynosi teraz trzy przecinek jeden biliona dolarów. To najwyższa wartość w historii. To naprawdę mocny sygnał dla inwestorów. Bitcoin wskoczył na ósme miejsce wśród aktywów o najwyższej kapitalizacji, przeskakując srebro. A co słychać u innych kryptowalut? Ethereum rośnie wolniej, ale Dogecoin za to totalnie szaleje. Wzrost aż o czterdzieści pięć procent w jeden dzień. No cóż, Elon Musk znowu rozkręca swój ulubiony Doge, co zresztą widać na kursie. Ale uwaga, analitycy ostrzegają przed korektą. Rynek jest mocno lewarowany. Otwarte pozycje z dźwignią sięgają niemal stu miliardów dolarów. To może grozić lawiną wycofań, która szybko przyniesie korektę cen. Znani eksperci różnią się w prognozach. Jedni twierdzą, że Bitcoin może spaść do pięćdziesięciu ośmiu tysięcy dolarów na koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, a inni widzą możliwość nowych rekordów. No to co dalej? Czeka nas dalsza jazda w górę, czy nagłe wycofanie? Faktem jest, że w dłuższej perspektywie wielu analityków stawia na wzrosty. Jedna z prognoz przewiduje, że Bitcoin może osiągnąć dwieście tysięcy dolarów do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Na rynku jest gorąco, więc trzymajcie się mocno, bo przyszłość kryptowalut zapowiada się naprawdę ekscytująco. Rosyjskie firmy w tarapatach. Czemu rosyjskie firmy mogą zbankrutować? Wszystko przez wysokie stopy procentowe. Rosja zmaga się z kryzysem finansowym, a w grudniu ma być jeszcze gorzej. Wysoka inflacja, słabnący rubel i podwyżki stóp procentowych. To przepis na katastrofę. Aktualna stopa procentowa wynosi aż dwadzieścia jeden procent, Po inwazji na Ukrainę była podniesiona do dwudziestu procent, a już w grudniu spodziewają się kolejnej podwyżki. Czemu to tak groźne? Firmy zmuszone są do zaciągania kredytów o zmiennym oprocentowaniu. I co się dzieje? Pożyczki rosną w szybkim tempie, a odsetki pożerają całe pieniądze. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku czterdzieści cztery procent kredytów firmowych było na zmiennym oprocentowaniu, a teraz to już pięćdziesiąt trzy procent. Co to oznacza? Coraz więcej firm nie może spłacać swoich długów, a liczba bankructw rośnie o dwadzieścia procent w tym roku. Firmy nie mogą poradzić sobie z rosnącymi ratami kredytów i opóźniają płatności dla swoich dostawców. Kto bije na alarm? Nawet rosyjscy dyrektorzy ostrzegają przed upadkiem firm. Sergiej Czemezow z Rostec mówi wprost: większość firm zbankrutuje, a oligarcha Aleksiej Mordaszow dodaje: przy tych stopach procentowych lepiej wstrzymać rozwój niż ryzykować. Rosja na skraju finansowej katastrofy. Czy to początek wielkiego kryzysu? Przedsiębiorcy są w pułapce. Co myślisz o tych podwyżkach stóp procentowych w Rosji? Daj znać w komentarzu. Zostaw suba i bądź na bieżąco.